Idzie luty?
Pobudka!
Zdejmij buty i zasiądź do naszych filmowych propozycji.
I zapraszam na kolana.
Pan uwłaszcza mojej godności osobistej.
To uwłaszcza, to uwłaszcza!
Ty dzwońcu nieoskrobany, ty.
Tu się zgina dziób pingwina.
Stop, kochanie, nie improwizuj, od tekstu zaczynasz.
Klasyczne komedie.
Spakowałbym manatki, pojechał do Sopotu i oddał się rozpuście.
Ukochane seriale.
Tutaj odbicia w sobie nie mam, rozumiesz?
Ale walczą, walczą Polacy.
Którzy to nasi?
Kryminalne zagadki.
Chyba mamy podwójne zabójstwo.
Oglądaj w Kino Polska. Jeziorak. Daleko od szosy.
Się pani częstuje.
Dom.
Dla mnie to małe piwo przed śniadaniem.
Co lubią tygrysy?
Nie wolno się bać pięknych kobiet.
Konsul.
Ja jestem austriacki dyplomat.
Rewers. Małżeństwo z rozsądku.
Głupio wyszło.